Witam Was, kochani, serdecznie na moim kanale, a teraz zaproszę Was na drugą część HOME&YOU. Tym razem będą tutaj miseczki, patery, kubeczki i naprawdę dział jest podzielony pomiędzy awokado a cytrynki, więc no i jeszcze kaktus. Tak, kaktus też jeszcze tutaj ma swoją jakąś rolę, więc piszcie później w komentarzu, co Wam się najbardziej podobało. Tak więc bierzcie kawkę, herbatkę, usiądźcie wygodnie i życzę Wam miłego oglądania. Zachęcam Was, kochani, również do subskrybowania, komentowania i lajkowania kanału. Dzięki temu może się lepiej rozwijać, za co bardzo Wam dziękuję. Tak więc nie zapominajcie o zostawieniu łapki w górę, jeżeli Wam się odcinek podoba. I koniecznie napiszcie mi w komentarzu, co Wam się spodobało w tym odcinku. A teraz zobaczcie, jaka piękna patera za 70 zł właśnie z awokadem jest dostępna i jest tutaj duży plus, że ta aplikacja jest na zewnątrz, ponieważ nieraz jest w środku, a w środku to jednak już nie ma tego uroku, bo wsadzimy sałatkę i po prostu na zewnątrz jest biała miska, a w środku aplikacja zakryta. Tak więc fajnie, że pomyśleli, żeby tą aplikację dać na zewnątrz.
Before you come and waste my time, boy, I gotta know I can read your mind. Oh, well, do you love yourself? Baby, before you color me, boy, you gotta know what's underneath your skin. Well, do you love yourself? Before you come and waste my time, boy, I gotta know I can read your mind. Oh, well, do you love yourself? Like me, I like a magnet to a knock. Can like a lighthouse on the ocean. I sell my devotion and show my thoughts.
W HOME&YOU możemy również kupić te słoiczki, takie szklane, z tą bambusową przykrywką. Mianowicie tutaj jest jeszcze dodatkowo nałożona taki wiklinowy koszyczek, ale cena tu jest zabójcza, bo 50 zł. Tak więc w Pepco kupimy takie bez tego koszyczka za 15. I zobaczcie, tutaj jaka piękna paterka, taka mini z awokado, pokazała się w kolekcji 30 zł. Bardzo mi się ona podoba, jest taka mała, można na niej sobie przekąski jakieś poukładać, nawet awokado pokroić, czy jakieś owocki w okresie letnim i to będzie cudnie wyglądało. Z kolei ta paterka jest dosyć ciężka, ma dziurkę, możemy sobie ją swobodnie gdzieś zawiesić i kosztuje 67 zł.
Ale teraz pokażę Wam hit lata, to jest ten kubeczek. Przepiękny kubek awokado. Powiem Wam, mega mi się spodobał to, że on jest tak wycięty, widać niby tą pestkę. Cudowny, cudowny. Ja kocham kubki i naprawdę ten mi się bardzo spodobał. Możecie napisać mi swoją opinię, czy też Wam się ten kubek podoba. Kosztuje 38 zł. Ja jestem zakochana. I kusi mnie znowu i tak będę patrzeć na niego. Oko nacieszyłam, tak, pewnie moja Eluś obejrzy też ten filmik i myślę, że razem nacieszymy oko.
Like a magnet to a knock, like a lighter from the ocean. I sell my devotion and show my thoughts. Fools like them, they suss me out and then they ghost. I find a rainbow in the shady, the shadiest of places. I better one
Tutaj miałam zagwózdkę, bo mówię, co to jest takie twarde, a to fartuszek, słuchajcie, 50 zł. Nie wiem dlaczego taki sztywny, no ale okej. Ręczniki kuchenne za 30 zł i za 28 zł. Widzę, że już poszły do góry. Kosztowały zawsze 20, 22, a teraz patrzcie, już 28 i 30. Masakra. No ale dobra, minus 90% i wtedy możecie <laughs> korzystać. Opłaca się kupić właśnie przy promocjach. Ale na wyprzedaży też, ponieważ taki ręczniczek nawet możemy upolować za 8, 9, 10 zł. Dobrze, co my tu mamy? Komplecik dwóch ręczniczków, takich, one są takie troszkę sztywniejsze, 40 zł. Ojeju, 40 zł. I tu mamy z właśnie aplikacją awokado. No i przechodzimy na ten stolik cytrynowy. Tu jest też tyle perełek, że normalnie głowa boli. Zobaczcie, jak to się prezentuje. Mi bardziej się podoba ta lewa strona, jak patrzymy tak przodem. A Wy możecie napisać, który Wam tutaj się bardziej spodobał. Czy te może miseczki w kształcie cytrynki, bardzo ładne. W środku są śliskie, a na zewnątrz jest taki mat. I to naprawdę przypomina, jakbyśmy miały cytrynkę. I kosztuje 30 zł. Fajne na jakąś przekąskę, nawet pokroić w plasterki cytrynę i wyłożyć na jakiejś imprezie, czy jakimś ktoś do Was przyjdzie. Fajnie będzie wyglądać. No i ten kubek cytrynka jest cudowny. On naprawdę bardzo przypomina cytrynę. Zobaczcie, ma nawet taką jakby ala skórkę. No super, po prostu mega. Podoba mi się to, że coraz lepsze robią te kubki. 30 zł za ten kubeczek.
No i tutaj aplikacja w środku, na zewnątrz jest, no tu mają plus, że na zewnątrz też to ładnie wygląda. 36 zł, takie miseczki żółte, w środku jest ta aplikacja cytrynek.
I teraz patrzcie to.
Ale konkurencją jest za 36 zł ta miseczka z kaktusami. Cudowna, mi się ta bardziej podoba osobiście.
Cudowne.
Nie wiem, tylko no szkoda, że to na zewnątrz, ale okej, to jeszcze ujdzie, bo na zewnątrz również ładnie wygląda ta miseczka. No i teraz Wy możecie napisać, która bardziej Wam się podoba. Kaktus czy cytrynka, jestem ciekawa Waszych opinii. Tu mamy takie miseczki, w środku jest piękny kolor żółty, a na zewnątrz, zobaczcie, jest taki kwiatuszek, taki delikatny i jest lekko nakrapiana ta miseczka. Ma takie kropeczki brązowe, które widać dopiero no niestety w sklepie, bo kamerka tego nie łapie. I kosztuje 36 zł.
Ekstra.
Te zestawy tam w tyle kosztują 120 zł. Nie wyciągałam, bo sami widzicie, miałabym tutaj no MacGyvera chyba do zrobienia. Tak więc cena podana, a jedną Wam wyciągłam, żeby pokazać, bo tu jest coś takiego malutkiego, a mianowicie są urocze pszczółki i one są pięknie wykonane. Naprawdę efekt jest świetny. 4 miseczki w takiej złotej oprawie, bardzo ładne. W tej cytrynowej kolekcji mamy takie miseczki i tu jest mega plus, zobaczcie, 20 zł na zewnątrz, w środku mamy aplikację, co naprawdę jest świetnym rozwiązaniem, ponieważ obojętnie co włożymy, to widać tą aplikację. Możecie napisać, czy Wy na to zwracacie uwagę. Ja w sumie tak za bardzo nie, ale wiem, jakie mam komentarze, wiem, co już tutaj po rozmowach w sklepie, to jest bardzo dużo osób, które no niestety, ale patrzy na to. Mamy tutaj jeszcze taką, patrzcie, cukierniczkę. Ona jest tak śliczna, malutka, fajna, do ręki. 40 zł.
I kochani, tu powrót do przeszłości. Ja pamiętam te szklaneczki, które miały właśnie takie koszyczki. One miały jeszcze takie uszy do złapania, ale były też bez uszu, dosłownie takie. Normalnie szok. Piszcie w komentarzu, czy też je pamiętacie. Tu w Home&You kupicie je za 16 zł. Następna fajna paterka mini, 30 zł w tej wersji właśnie cytrynki. Można na nią sobie wyłożyć jakieś ogóreczki pokrojone w plasterki, czy coś zielonego i fajnie to będzie wyglądało.
Baby, before you color me, boy, you gotta know what's underneath your skin. Well, do you love yourself? Before you come and waste my time, boy.
Z tej serii też mamy paterkę w tej samej formie, kosztuje również 66 zł, ale powiem Wam, że ta z awokado chyba bardziej mi wpadła w oko, a tu szok. Stolik, gdzie są właśnie kaktuski, jest taka osłonka, no i ta cena mnie powaliła, 96 zł. No osłonka jest piękna, ale cena jest zbyt wysoka. I zobaczcie tą właśnie paterkę w kształcie kaktusa. Bardzo ładna, ma wypukłe te właśnie kolce, cudownie wygląda i kosztuje 18 zł. Powiem Wam, że nie mam nic właśnie w takim okresie letnim i ona chyba będzie idealna na właśnie podstawkę pod łyżeczki czy na torebki z herbaty.
To places I better warn my soul.
A tu już widzicie donice mamy podobne w Pepco. Tutaj kosztują 36 zł. I takie podkładki, które kosztują 14 zł. Są beżowe i czarne.
Baby, before you color me, boy, you gotta know what's underneath your skin. Well, do you love yourself? Before you come and waste my time, boy, you gotta know I can read your mind. Oh, well, do you love yourself? Baby, before you color me, boy, you gotta know what's underneath your skin. Well, do you love yourself? Before you come and waste my time, boy, you gotta know I can read your mind. Oh, well, do you love yourself? Like me, I like a magnet to a knock.
I po drugiej stronie stołu zobaczcie, jaka piękna. Aha, no właśnie. To może służyć chyba tylko jako wazon. Tak więc za 76 zł w formie kaktusa możecie kupić przepiękny wazon. Bardzo ładne są tutaj też paterki z takimi miseczkami. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda, jakby taka łyżeczka za 90 zł. No cena też jest kosmiczna. Tak więc ja nacieszam oko.
Baby, before you color me, boy, you gotta know what's underneath your skin. Well, do you love yourself?
W Home&You pokazały się również takie kubeczki z tym korkiem na dole. W Pepco kiedyś były, bodajże w okresie świąt Bożego Narodzenia, bo pamiętam, że tam były te jelonki i były przepiękne. Tak więc tutaj zapłacicie 24 zł. I tutaj macie po prostu hit, szklanki w kształcie właśnie tego kaktusa i ja w tych szklaneczkach się zakochałam. Kosztują 50 zł, ale wyglądają przepięknie. Zobaczcie, nawet widać te wypustki. No cudowne szklanki. Przepiękny komplet na lato. Ciekawa jestem Waszych opinii, tak więc piszcie. I teraz już ostatni stolik z takim akcentem fioletu. Zobaczcie, jak to ładnie wszystko wygląda. I zaczynamy od takich miseczek na dipy na przykład. Kosztuje 20 zł.
They suss me out and then they ghost. Girls like me are like a magnet to a knife. Can like a lighthouse on the ocean. I tell 'em my devotion and show 'em my God.
I zobaczcie, jakie fajne talerzyki. One nie są okrągłe, a mają takie fale dookoła. I to mi się chyba najbardziej w nich podoba. Kosztują 26 zł. Wzór też jest ładny.
Places I better on my soul. I said, oh, have you ever loved somebody? Oh, can you even let me get that close? Baby, before you color me, boy, you gotta know what's underneath your skin. Well, do you Love yourself. Before you come and waste my time, boy, you gotta know I can read your mind. Oh, well, do you love yourself? Baby, before you color me, boy, you gotta know what's underneath your skin. Well, do you love yourself? Before you come and waste my time, boy, you gotta know I can read your mind. Oh, well, do you love yourself? Like me, I like a magnet to a knock. Can like a lighthouse on the ocean. I sell him my devotion and show him my heart. I said,
I zobaczcie, jaka fajna dekoracja, rowerek, gdzie możemy włożyć tam właśnie w tle donicę i pięknie to wygląda, no ale cena 200 zł to jest coś szalonego. Ta miseczka taka mini za 26 zł, no też ta cena mnie trochę zaskoczyła, ale bardzo ładna jest ta aplikacja. I teraz zobaczcie, na koniec pokażę Wam, jakie są dostępne skarbonki. No, HOME&YOU ma piękne skarbonki, tak więc zerknijcie. Wow, ten piesek po lewej jest przepiękny, ale co mi wpadło w oko, to ten kuferek, zobaczcie, cudownie to wygląda, kosztuje 50 zł i plus, że można sobie pieniądze wyciągać, bo ja często lubię zaglądać, ile mam w skarbonce, tak więc no, fajna ta skarbonka. Na koniec ostatnia rzecz. Bardzo ładna poszewka ze skrzydłami takiego anioła, kosztuje 50 zł i kochani, to by było na tyle dzisiaj z tym przeglądem. Zostawiam Was z najlepszym foto. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie. Zachęcam Was jeszcze raz do subskrybowania, komentowania i lajkowania. Dzięki temu kanał może się lepiej rozwijać, za co Wam bardzo, bardzo dziękuję. Życzę Wam miłego wieczorku, kochani. Przegląd z wyprzedażą będę przerabiać teraz, ale nie wiem, czy zdążę jeszcze go wrzucić, tak więc jutro najwcześniej do godziny 10 macie na kanale. Tak więc buziaczki, dziękuję, pa!
Fools like them, they suss me out and then they ghost. Girls like me are like a magnet to a knock. Can like a lighthouse on the ocean. I sell 'em my devotion and show 'em my heart. Fools like them, they suss me out and then they ghost. I find a When they say yes to places I better want my soul. I said, oh, have you ever loved somebody? Oh, can you even let me get that close? Baby, before you color me, boy, you gotta know what's underneath your skin. Well, do you love yourself? Before you come and waste my time, boy, you gotta know I can read your mind. Oh, well, do you love yourself? Baby, before you color me, boy, you gotta know what's underneath your skin. Well, do you love yourself? Before you come and waste my time, boy, you gotta know I can read your mind. Oh, well, do you love yourself? Girls like me, I like a magnet to a knock. Like a lighthouse on the ocean, I sell my devotion and show my heart. I said, oh, have you ever loved somebody? Like them? It sets me out and then they oh, can you even let me get that close? Like them? It sets me out and then they baby, before you color me, boy, you gotta know what's underneath your skin. Well, do you love yourself? Before you come and waste my